Pierwsze kwadraty zrobiłam jakieś siedem lat temu i jak zaczęłam współpracować z ludźmi i portretować te osoby i na przykład y, tłumaczyłam w ogóle, czym jest fotografia analogowa, bo nie każdy to już wie w tej chwili. I, i mówiłam, że nie zobaczymy tego obrazka z tyłu, że nie możemy sprawdzić, jak to zdjęcie wyszło i że musimy się skoncentrować, ponieważ ja mam dwanaście klatek i na przykład mam dwie ostatnie i zrobimy te dwie klatki, albo zrobimy jedno ujęcie. Ciach. Ja uważam, że te portrety mnie spotykają po prostu. Bardzo często jest tak, że ja nie aranżuję tych, tych sytuacji. One, one się pojawiają same. Więc okazuje się, że, że, że można coś robić w dzisiejszych czasach powoli. Portretów jest coraz więcej. Każdy portret to jest, to jest właściwie osobna historia. Zaczęłam myśleć o tym, w jaki sposób tę historię zebrać. Powstała strona internetowa One People Story, ale strona internetowa, która nie pokazuje całości materiału. Właśnie chciałam wywołać efekt dokładnie odwrotny. Publikuję tam jedną fotografię co dwa tygodnie. Każdy szczegół w prezentacji tych zdjęć od początku był przemyślany. Format fotografii, koperty, czarne pudełko, w którym przechowuję całą kolekcję. To są zawsze określone relacje i to, co się znajduje naokoło tej osoby. To, to nie są portrety powierzchowności tych ludzi, ich fizyczności. To są przede wszystkim portrety ich osobowości.